W dzisiejszym odcinku Jack Frost zamknął nas w gigantycznej piramidzie w więzieniu. Naszym zadaniem jest, żeby się wydostać. Natomiast Jacka Frosta, żeby nam to jak najbardziej utrudnić. To przeżyje dwadzieścia cztery godziny w więzieniu w gigantycznej piramidzie.
I takim oto sposobem, panowie, trafiliście do największego więzienia na całym Bożym świecie. Czy jesteście dumni ze swojego zachowania?
Czy my trafiliśmy do więzienia na środku pustyni, które jest jeszcze dodatkowo w środku piramidy?
Tak jest, a teraz tak, w szeregu zbiórka przede mną. Trzy, dwa, jeden.
Widzicie to? Co to jest?
Ale musi się...
Ej, ale zaraz, panie strażniku, pan ucieka, nie możemy pana złapać.
Uwaga, stop tutaj i przede mną w szeregu zbiórka, panowie.
Ej, ja, ja mam pyta- ja mam pytanie. E, co to są te wszystkie planety? Czy to zbudowali kosmici?
Co?
Te wszystkie rzeczy oraz planety to nic w porównaniu do tego, co zostawią widzowie pod tym odcinkiem, dlatego że jeżeli klikną przycisk subskrybuj, to będzie on na kolor pomarańczowy. Tak samo jak ta największa kula.
Uuu.
Dlatego, że to wy, zwyrodnialce najgorsi, tutaj trafiliście do tego więzienia i to doskonale wiecie za co. I spędzicie tutaj dwadzieścia cztery godziny, więc proszę na odprawę, panowie. Do środka.
No nie, no nie.
O nie.
Jeden, drugi, trzeci.
Ej, tu są plany więzienia, panowie. Bardzo dobrze.
Panowie, zostawić to w tym momencie, ja widzę, co robicie.
Już, już, przepraszam.
Okej, okej.
Na dwór. I za mną, proszę, proszę uprzejmie za mną.
Proszę, może nas pan zamknąć. My już jesteśmy w celach.
Panowie, co wyście zrobili?
Tak.
Po pierwsze, to nie są wasze cele w więzieniu. Wyłaź, tritsus, w tym momencie.
Co? Jak to?
Zamknij tą celę. To jest dla dużo gorszych, chociaż ciężko. Wyłaź stąd, zipek. I mister G, wyłaź stąd w tym momencie.
Co?
Wiem, że wam się
Serio?
Uuu.
spieszy, ale chłopaki, po pierwsze, stańcie tu na środku w rzędzie.
No dobra.
Za każde przewinienie, nieposłuchanie mnie, zrobienie czegoś wbrew mnie oraz całego więzienia, uderzam was moim super mieczem i tracicie aż cztery życia, czyli możecie coś źle zrobić, ale tylko dwa razy, poza trzecim niestety umrzecie.
No nie.
A spędzacie tu dwa cztery H, więc tak?
E, to ja mam pytanie. To ja mam pytanie. Czy można stąd uciekać, bo ja sobie ukradłem dźwignię do otwierania wszystkich drzwi tutaj?
W tym momencie to oddaj.
A, okej, czyli za to by była kara.
Jeżeli was przyłapię kiedykolwiek na zabieraniu takich rzeczy, to teraz dam ostrzeżenie, wyjątkowo, ale normalnie już byś dostał z tego. Tak czy tak, czas teleportować się do więzień. Panowie, i w ten sposób wyglądają wasze cele, których będziecie siedzieć do końca waszego nędznego życia przez całe dwadzieścia cztery godziny. Uwaga, nie można przechodzić do swoich sąsiednich celi, jeżeli was przyłapie, tracicie życie. Jeżeli zrobicie cokolwiek nielegalnego, tracicie życie, a za dobre zachowanie dostajecie jedzonko, więc możecie się trochę odrodzić. Nie jest aż tak źle.
Ja jestem Houdini, pokazać panu? Potrafię wydostać się z każdej celi. Uwaga.
Panowie, jeżeli się wydostanie ktoś z więzienia, tak jak powtarzam, to po raz pięćdziesiąty to dostanie stratę życia.
Otworzył drzwi! Otworzył drzwi obok.
Jeżeli w ogóle otworzycie te drzwi, to stanie się tak samo. A teraz tak, w tym momencie, gdzie masz ten przycisk, pokaż mi go. Oddaj mi to.
Proszę.
<laughs>
Dziękuję bardzo. Drugi.
Nie mam.
Drugi. W tym momencie masz.
Nie mam. Przepraszam, przepraszam, nie mam, nie mam, nie mam żadnego drugiego.
Ach, dobrze, zamykamy go. Kolejne. Musimy zrobić kontrolę celi w takim razie. G, szybko, wyskakuj z tego, co masz.
W tym momencie oddawaj to, co masz.
Nie mam nic.
Nie masz nic?
Nic nie mam, panie policjancie.
Dobra.
Na, nic nie mam.
Panowie, żeby nie było nudno, dlatego że dopiero co was wsadziłem do celi, chodźcie zobaczyć kuchnię, w której będziecie mogli wygrać jedzonko. Zapraszam.
Szefie, nie ma mnie już.
Tak?
Uciekłem.
Jak to nie ma? A, widzę go, zobaczcie! Dobre, schował się pod łóżkiem.
Ha.
Jeszcze jeden taki pranka wylecisz z tej celi na zbity pysk.
Przepraszam.
Tutaj poważnie podchodzimy do spraw.
Przepraszam.
Trzy, dwa, jeden! Zipek, dostajesz karę.
Ej, wszędzie miał być przed celami. To...
Przed własnymi celami, a czyimi celami? No jak celami? Nie ustawisz się przed trzema celami, przed swoimi. Fantastycznie. Będziecie gotować dzisiaj. Dla wszystkich
Nice.
Jej!
więźniów. Zapraszam.
Nareszcie.
O, panowie, skoro jesteśmy w łazience, bo przed kuchnią musimy iść umyć rączki oraz twarz, zająć się higieną, a ja czekam tutaj przy wejściu na was.
Dobra.
Patrzymy tutaj, nie podglądamy, ale... E, G, Zipek w sensie. Co, czy ty myjesz się w pralce?
Mnie nie ma.
E, no dobra, a tutaj co się dzieje? E, e, chwilę, stop!
Zniknął, zniknął, nie wiem.
Stop! Panowie!
Zniknął.
Alarm! Alarm!
Co się stało?
Co się dzieje?
Ogłosić alarm!
O nie! On uciekł!
Alarm! Panowie, w tym momencie ze mną, tutaj do celi, chodźcie.
On uciekł. Już, id- już idziemy.
Jeden z drugim, do celi biegniemy,
Idziemy.
Ej.
biegniemy, biegniemy! Niestety, jeden ze zbiegów, czyli tritsus, uciekł. Idziemy go szukać w takim razie, a wy
Ej, mister G.
Serio?
zostajecie w celi.
mister G.
Ej, zobaczcie, prawie to rozkopałem, ale tak długo się to kopie. Nie wiem, jakim cudem mogę tak długo oddychać też pod wodą. Chyba jest peaceful albo coś. Nie, nie jest. Nie mam pojęcia, ale zobaczcie, kopię to już chyba z dwie minuty. Jack Frost nadal mnie nie może znaleźć, więc mam szansę jako pierwszy uciec z tego więzienia, bo nie zamierzam tutaj spędzać dwudziestu czterech godzin.
No niestety, widzowie, sprawa wygląda w ten sposób, że nie mogę ich znaleźć. Jako strażnik tej więzienia poległem od razu, dlatego że coś mnie tutaj niepokoi. Coś słyszałem, jakieś dziwne dźwięki? Mamy plan, zobaczcie.
Widziałeś to?
Ej, nice.
Jak wyszedłem z drzwi?
Ej, jak ty to otworzyłeś? O co chodzi?
Pa, pokażę ci też. Wystarczy, że jak on zamyka drzwi, trzeba stanąć bardzo blisko drzwi i zastawić stopą.
No.
I potem można zrobić tak.
Ej, wiesz co, muszę się przyznać do czegoś. Mam yy, przycisk.
A masz jedzenie?
Nie mam, stary, ale nie wiadomo, ile mu się zejdzie z szukaniem yy, Tritsusa.
Mi by się przydało żarcie. Muszę znaleźć żarcie, bo mam bardzo mało życia. <gasps> Jesteśmy w kuchni! To jest kuchnia!
Ej, słyszałem gdzieś Tritsusa, poczekajcie. Gdzieś go słychać w jakichś rurach. Pod wodą był czy coś? Pły... Kanalizację, trzeba kanalizacjami iść go szukać.
Jest! Udało się! Gdzie jestem? Gdzie jestem? O, dobra, patrzcie, teraz drzwi! Teraz jeszcze drzwi tylko muszę rozkopać i jestem prawie że wolny. Chociaż, ej, czemu tam są zamrożone głowy? Gdzie ja trafiłem?
O! Mam żarcia mnóstwo, masz, stary. Trzymaj.
Co ty gadasz? O, ile chleba!
Ile chleba, co?
Nice.
Spróbuję w inny sposób.
Ej, a tu? A tutaj?
Idę górą.
Czy to nie jest to samo?
O! Sp <gasps> Spadłem gdzieś, G! Zobacz, jestem w dole!
Serio?
Jestem w dole!
Ja cię nie widzę.
Pomóż mi, na schody, zobacz na schodach. No uważaj, uważaj. Nie!
O!
Też spadłeś, G!
Co jest? Ale tu...
Ej, ale ty masz klucz, nie?
Co jest?
O, jest, jestem. Co to jest? Co to jest?
Ej, słyszę kogoś. Mówiłem wam, że słyszę kogoś.
O, jest! Udało się! Jestem w kanalizacji!
Serio?
Ła! Ale tu śmierdzi okropnie, ale można płynąć tutaj w tą stronę.
O nie, to jest szambo! To jest...
Eee, o!
sz- My w szambie jesteśmy! Ej, wiesz, że musimy zaraz wracać, bo on się skapnie i będziemy mieli przekichane.
<gasps> To działa! Czekaj, ja się wydostaję właśnie. O, jestem... Czekaj, czy ja jestem... Czy ja jestem właśnie w łazience? Co to jest za miejsce?
Serio? Wróciło cię do łazienki?
Tak, jestem pod celami.
Ej, to są wszystkie ofiary klawisza! Patrzcie, ile osób on rozwalił i zamroził. What? Co to ma być?
Ej, wchodzimy teraz.
Co to ma być za miejsce?
Wchodzimy tutaj do środka. Ernest nie wie, że jeszcze tutaj jesteśmy, ale...
E, nie, ja stąd ucie... Aaaa!
Tritsus, witam serdecznie!
Aaaa! Czemu tu są wszędzie ucięte głowy i jest podpisane moje ofiary?
W tym momencie stajesz przede mną, zakładam ci kajdanki, odwróć się, tu, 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 tu. I teraz idziesz przede mną do celi.
O nie, o nie.
Ile masz żyć?
Ja e, sześć.
Fantastycznie, stój.
A, mam dwa, no nie!
Gratulacje, masz dwa życia za mną w tym momencie. Idziemy do celi, do reszty. Mam nadzieję, że ona jeszcze tam jest.
Panowie, czemu wy jesteście w mojej celi? Halo!
To była przesada, to co się wydarzyło, panowie. Otwieram to tylko dlatego, żeby wam powiedzieć jeszcze raz. Jeżeli ktokolwiek, tak jak tritsus, któremu zostały tylko dwa serca, postanowi uciec, niestety jego żywot się zakończy w tym więzieniu. A teraz wszyscy we trójkę chodźmy na stołówkę, bo trzeba ugotować jedzenie.
O tak,
Jest! W końcu
Zapraszam za mną.
Tak.
jesteśmy tacy głodni, Jezu, ale ja jestem
stołówka.
Ja nic nie jadłem przez tyle czasu.
głodny.
Zipek i mister G się nażarli, wychodzi na to w takim razie, skoro tak gadają.
Eee, eee,
Co?
Czemu?
co?
Chwila, chwila, chwila. Niestety nie mamy kamer póki co w tym więzieniu, ale...
Dobra, ja chcę się przyznać, ja chcę się przyznać, znalazłem sześć chlebków.
Okej.
Wszystkie wyrzucam.
Gdzie?
Dobra, ja też się przyznaję.
Ale gdzie?
Uwaga. W śmietniku, no. Ja też mam jeden chlebek, proszę.
Panowie, mister G i Zipek, proszę uspokój. Wy nie macie śmietników u siebie w celi. Gdzie byliście?
Ja? Nie, y...
Y w toalecie, w toalecie!
Oni uciekli, tak!
Tritsus, odsuń się na chwilę, bo nie mogę cię trafić.
Nie, nie uciekliśmy.
Jak? Ała!
O!
A teraz, panowie, tak, na kucka wszyscy. No bo nie będziecie biegać i skakać. Tritsus. Więc tak, panowie, tutaj mamy kuchnię, do której możemy w końcu wejść po długim czasie.
O!
Jesteście ułożeni. Zapraszam, tutaj zamykamy za sobą.
<laughs> Super.
Chwila, chwila!
O!
To było zamknięte, czyli tutaj byliście. Zamknij to! Usiąść i nic nie robić na dole, panowie. Możecie sobie porozmawiać, poczekajcie chwilę, a ja przyniosę dla was zadanie do zrobienia. Panowie, e, przepraszam, gdzie jest trzeci? Dobra, nieważne na razie. Chcę wam pokazać wasze przepyszne jedzenia, które zasłużyliście.
Zipka nie ma.
Co? Gdzie jest drugi tort?
Ktoś go zjadł.
Tritsus!
Był tylko jeden.
Jak był jeden, bo jeden zjadłeś, masz okruszki jeszcze na buzi. Dobra, panowie, to nie po to was wziąłem.
A, faktycznie.
Nie dość, że jeden już zaginął, drugi zjadł tort. Dobra, panowie, siadać na tyłkach i uwaga, tutaj daję wam składniki na ziemię, o tutaj.
<laughs>
Macie zrobić tort z tych składników, jeżeli nie wyjdzie, no to po prostu wracacie do celi bez jedzenia. Powodzenia, nic nie zabierajcie z piwniczki, a ja idę znaleźć tego trzy...
Dziękuję bardzo.
O, chwila, stop! No, panie Zipku, proszę chodzić.
E, e, mam ciasto dla pana, komendancie.
Proszę mi pokazać wasz wypiek.
Proszę, oto ciasto.
Nasze
Proszę sobie
Proszę, oto,
ciasto.
postawić.
oto chleb.
Jeszcze chleba zrobiliśmy. Trochę jajek.
Panowie, super, super. Jemy ciasto. Najadłem się, najadłem. Dobre to było, skończcie sobie to ciasto, oczywiście, przyda wam się. I idziemy na fajną część dnia, dlatego że... Uwaga, czy ktoś zgadnie, co robimy dalej, bo jesteście najedzeni?
Na basen!
Na masaż! Masaż!
Tak! Idziemy na suchy spacerniak, ale mamy pole do kosza.
Hmm.
Nie pójdziecie na dwór, jeżeli nie weźmiecie tego trzeciego, bo jeszcze raz go tu nie będzie, a do szewskiej
Zipek!
Dobrze, ej,
pasji mnie doprowadzi.
Zipek, chodź tu!
ej, panie strażniku, panie strażniku, bo ja nie umiem zejść po schodach, pan mi pomoże.
Nie interesuje mnie to, panowie.
I karę powinien dostać, karę powinien dostać.
Uważaj, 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 to jest pułapka na strażnika.
Panie policjancie, ja idę za panem.
Cicho. Panie strażniku, bo te schody są strasznie strome, potrzebuję pomocy.
A dobra. Panie strażniku!
Dobrze.
Na schodach
Na schodach, na schodach!
Tu nie ma.
ratunku, ratunku, ratunku.
A, tutaj, no. O nie!
Aaaa! Padł!
Jest!
Udało się! Pułapka się udała!
Strażnik zamknięty! Bardzo dobrze. Panowie, chodźcie tutaj!
<laughs> Uciekamy szybko!
Patrzcie!
Nie wierzę, że tak łatwo.
Nice!
Kiedyś was dopadnę!
<laughs> Ej, dobra, chłopaki, jaki jest plan?
Panowie, za mną!
Uciekać!
Strażnik, może jakiś przycisk... Tam jest jeden czarny! Tam, daleko. Kliknąłem go. O, coś zrobił.
A, bez kitu.
Co on otworzył?
Otworzył drzwi! Chłopaki, tutaj!
Nice, jesteśmy!
Patrzcie, jest mapa!
Mapa!
Ej, co to jest? To jest ten spacer...
Ej, jesteśmy w kolej...
To jest spacerniak! Tu mieliśmy iść!
O nie, poszliśmy do spacerniaka!
Ej, poszliśmy dokładnie tutaj, gdzie chciał nas strażnik zaprowadzić.
Tak, no dobra, ale teraz nie ma strażnika, więc możemy wykorzystać wszystkie tutaj rzeczy, które są.
Jak widzicie, wylądowałem tutaj, w jakichś wodach, w jakichś odpływach najgorszych na świecie. I teraz problem jest taki, że muszę się stąd wydostać i złapać ich, bo oni uciekną z więzienia. Mam niewiele czasu, powiem wam tak, i widzę, że tu można do góry wpłynąć.
Tam jest przycisk. Mam przycisk, panowie, znalazłem pod schodami.
Gdzie? Jest kolejna ucieczka?
Tam głęboko jakoś. Trzeba... O, dałeś radę!
Kliknąłem.
Jest! Trzymam ci! Trzymam drzwi, chodźcie! Chodźcie, szybko, ucieczka!
Jest.
Spróbujmy się dostać na dach w jakiś sposób.
Tak, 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 to jest dobry pomysł.
Mykał.
A, o, o, tu jest strażnik, panowie. Widzę strażnik.
Dzień dobry,
Gdzie?
O nie!
panowie!
Gdzie?
Dzień dobry.
Dzień dobry, panowie, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Gdzie?
Nawet nie wiecie, ile kosztowało mnie czasu i nerwów, żeby wydostać się z tych
O!
Gdzie?
śmierdzących bagien. Panowie, jeżeli myślicie, że...
Panowie, teraz ja go zajmę!
A!
Panowie, uciekajcie!
Jeżeli
Uciekamy!
A!
myślicie, że jest to żart, to nie jest.
A, panowie, uciekajcie!
Gonimy go!
Ja uciekam, on chyba się na mnie wkurzył.
O nie, szybko!
Nie mam jak się wydostać, jestem w potrzasku.
Ała!
Jestem w potrzasku, o nie.
Ma...
Nic nie robi.
Ała! Już będę grzeczny, naprawdę.
Fantastycznie.
No nie, trafiłem do celi.
Zamknięty w swojej celi. Szukam tutaj, czy nie możesz wyjść przypadkiem. Nie. Jest!
Nie, nie mogę wyjść.
Coś takiego.
Jest. Wychodź w tym momencie, no co jest?
A few minutes later.
Przechadzałem się po tym całym, całym więzieniu i tak chciałem sobie popatrzeć, gdzie oni są, gdzie ich nie ma. Okazało się, że tutaj, przy moim odpoczynkowym pokoju, jak zejdziecie sobie na dół, muszę być trochę ciszej, żeby mnie nie usłyszeli. Zobaczcie, co tutaj zastałem, jaki widok. Za tymi drzwiami trójka więźniów bawi się na polu do koszykówki. Fantastycznie. Dzień dobry panowie, witam serdecznie. Jak się już
Dzień
O!
pobawiliśmy w
dobry.
Dzień dobry.
E, dzień dobry!
chowanego, to może zagramy w kosza w końcu.
Bo my przyszliśmy tak, jak pan nas, nam kazał, na boisko.
Tak, na spacerniak, spacerniak.
Tak, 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 tak. To skomplikowane. Panowie, jesteście najgorszymi więźniami, najciężej was utrzymać w ogóle.
Kurczaki, skąd kurczaki?
Skąd się kurczaki wzięły w więzieniu, to ja nie wiem. Panowie, czas na grę w koszykówkę oczywiście.
Lornetka.
Pobawmy się wszyscy razem. Tutaj są kosze, jak widzicie. Panowie, gracie jeden na jednego, bo jak zwykle jeden z was musiał uciec za każdym razem. Gdzie jest piłka?
Nie, ja tu jestem.
A nie, jest. Fantastycznie, gracie dwóch na jednego. Ja tutaj stoję na trybunach. Kto wygra, wygrywa pięć chleba.
O!
Rzucajcie mydłem, macie mydło. Tu, o.
Grzesiu, dawaj!
Macie.
Ja chcę mydło.
Dawaj!
Grać.
Podaję ci mydło i robię wsada od razu, jak je złapiesz.
Okej, ja robię, robię wsadza, uwaga!
Uwaga!
Jo!
Dać.
Panowie, wiecie co? A mi ta gra się bardzo znudziła. Hasta la vista.
Jak?
Co jest?
Co?
O, o.
Co?
Czy on mydło zjadł?
Co? Co?
Panowie, więźniowie,
On mydło zjadł!
Widzieliście? On jest magiem!
mamy problem.
Pan leci szybko go złapać, bo on chce uciec z więzienia.
Pan leci go złapać! Ja żebym miał opcję latania, to jeszcze bym go złapał.
Gdzie on jest?
Zaraz wracam, panowie, poczekajcie chwilę. O.
Czas na ucieczkę, dawaj! Ja wiem już, gdzie trzeba iść. Dawaj za mną.
Ej, dobra, udało mi się teraz wyjść. Zobaczcie, tutaj jest w ogóle portal do endu, ale tu nie możemy wejść, dlatego że być może bym musiał pokonywać smoka, nie mam żadnych itemów, więc musimy znaleźć teraz tylko i wyłącznie wyjście stąd, poprzekopywać się przez wszystkie takie rzeczy jak to. O kurczę, patrzcie, ile tutaj tego jest. Gdzie się przechodzi, żeby opuścić to więzienie? O,
I w takim razie zobaczmy, gdzie mógł się schować tritsus. Idziemy go szukać po całej mapie. Ona jest gigantyczna. Najlepiej było pewnie na kreatywne, ale się nie da.
A tu co jest? O, jestem tu w podziemiach! Znowu jestem w podziemiach, dobra.
Wodą? Wodą zszedłeś?
Tak, tak, tak. Panowie, a ja jestem...
Oszalałem.
O.
Gdzie na klatce?
Uciekłem! Uciekłem! Dobra, wiem, gdzie jest wyjście. Wracam do was.
Jak?
ja jestem na klatce schodowej. Jestem w pokoju menadżera więzienia.
mister G, dawaj!
Dawaj, szybko, szybko, szybko.
Chodź, chodź za mną, szybko, szybko, szybko.
Lecę.
Wskakujemy tutaj i płyń tuż za mną, tuż za mną.
No.
Dawaj.
Dobra, tylko nie za szybko.
Czekaj.
Gdzie my jesteśmy?
Jesteśmy w kanalizacji, stary.
O fu!
Dawaj.
Ej, tu, ja już tu byłem!
Wskakujemy tutaj i idziemy do głównych motorów. I tu są główne motory, wchodzimy tutaj. Jest ukryty przycisk, uwaga. Musisz wejść tutaj na to, stanąć tu, gdzie ja i zrobić tak. I teraz odpalam ten przycisk.
Co ty gadasz?
Pyk.
Co ty gadasz?
I wchodzimy! Przycisk. Dobra, wychodzimy tędy. Dawaj. I płyniemy znowu ściekami.
Nice.
Szybko!
Szybko!
Wchodzimy tutaj i dawaj, i wyskakuj i na samą górę. O, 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 ej, jesteśmy poza więzieniem, zarobiście, ale zostaliśmy w tej piramidzie.
Czy to jest światło wolności? Nice!
Tritsus, gdzie jesteś?
Przy wyjściu z piramidy czekam na was.
O kurde, musimy iść na drugą stronę teraz na szybko.
Serio? O ku...
O, jesteście!
Jest Tritsus! U, dobra, uciekam.
Szybko!
Czemu tu jest też strażnik?
Co?
Panowie, ucieczka, szybko!
Szybko, uciekamy.
Na pustynię! Tu nas nie będzie gonił, bo jest za gruby i szybko się spoci. Co?
Tylko wiesz, że teraz jesteśmy na pustyni, a tu nie ma żarcia ani picia.
E, no, dlatego teraz dwadzieścia cztery godziny przetrwania na pustyni. Chodź za mną, mordo, szukamy wody!